Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem onkezi i w tym krótkim filmie z gry Raft zaprezentuję wam, jak ogólnie przetrwać w tej grze i co robić, żeby właśnie przetrwać. Postaram się zrobić ten filmik jak najkrótszy i przekazać wam przez ten czas jak najwięcej. Zacznijmy od tego, że widzimy tutaj właśnie rekina i ten rekin będzie próbował nas zabić. Jeżeli tylko wejdziemy do wody, ten rekin zacznie płynąć w naszą stronę, będzie próbował nas zabić. W tym celu musimy po prostu wydostać się na tratwę. Przedmioty, dzięki którym możemy budować, płyną po prostu sobie po morzu. W tym celu, żeby je zdobyć, rzucamy nasz hak lewym przyciskiem myszy i lewym przyciskiem przyciągamy. Jeżeli oczywiście nie trafimy, tych przedmiotów nie dostaniemy. Żeby przedmioty dostać, musimy tym hakiem trafić. No i teraz dostaliśmy plank, czyli właśnie deskę. Również możemy łapać sobie liście i tak naprawdę każdy rodzaj przedmiotu. Mamy w tej grze dostępne cztery materiały, cztery takie materiały, które możemy złapać. Są to deski, scrap metal i liście palmy. Czwartym takim przedmiotem, który też również możemy dostać, jest beczka. Beczka zawiera randomowe przedmioty takie jak właśnie deski, liście, scrap metal czy właśnie ziemniaki oraz palmę, nasiona palmy, którą potem możemy sobie zasadzić. O tym za chwilę więcej. Tam właśnie płynie beczka i za chwilę wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Tu sobie oczywiście nie trafiłem, bo jest jeszcze za daleko. Jak tylko będzie bliżej, możemy sobie rzucić i tą beczkę przyciągnąć po prostu szybciej. A jeżeli nie chcemy jej przyciągać, możemy sobie po prostu ją potem złapać. I jak widzicie, dostaliśmy tutaj te przedmioty. Jak budujemy? Żeby w ogóle budować, potrzebujemy młotek. Młotek kraftujemy za pomocą 5 desek i 2 scrap metali. Ja jeszcze tych desek nie mam, dlatego szybko je tutaj zdobędę. Dobra, mamy. Możemy sobie go skraftować. I jak budować? Do budowania potrzebujemy liny, którą kraftujemy w ten sposób. I desek. Przez to będziemy mogli powiększać nasze terytoria. Wszystkie inne przedmioty mamy tutaj zawarte w craftingu. Siekiera służy nam do rozwalania palm, które sobie posadzimy, oraz do niszczenia budowli, które należą do nas, czyli możemy sobie to zniszczyć albo inną budowlę, którą postawimy. Włócznia służy nam do atakowania rekina. Taki rekin pada na około 12 uderzeń, czyli 3 razy albo 4 razy musi podpłynąć i my go musimy zaatakować. Jeżeli go będziemy bić, on przestanie gryźć naszą tratwę, lecz niestety nasza tratwa będzie miała zadany damage. Żeby go zrobić, żeby to naprawić, klikamy tutaj po prostu repair naszym młotku. Klikamy prawy przycisk myszy na młotek i kółeczkiem sobie wybieramy to, co chcemy. Mamy tu, jak widzicie, dostępne jeszcze kilka innych itemów, tak jak schody, filar, podłogę, ścianę, ścianę z oknem i to w sumie tyle. Żeby budować coś na wysokości, będziemy potrzebować filara. Stawiając filar, na tym filarze będziemy mogli stawiać podłogę, żeby robić wyższe fundamenty.
Wędka służy nam do łowienia ryb. Zarzucamy wędkę, no i po jakimś czasie po prostu ją wyciągamy prawym przyciskiem myszy, przez co złapiemy po prostu rybę. Jeżeli rzucimy nasz hak i nie chce nam się go ciągnąć, możemy po prostu kliknąć prawy przycisk myszy i go przyciągnąć, jeżeli nie ma tam żadnych itemków. Prawy i już mamy hak. Kolejnym takim ważnym przedmiotem jest Cooking Station, na którym możemy sobie gotować ryby, smażyć ryby raczej. Potem jest Water Purifier, woda. Bardzo ważna jest właśnie woda. W tym celu robimy sobie puszkę. Puszkę zamaczamy w wodzie przyciskiem E. No i następnie gotujemy sobie na naszym Water Purifierze tą wodę. Crop Plot. Dzięki temu możemy sobie właśnie sadzić nasze ziemniaki i je rozmnażać. Tree Crop Plot. Tutaj możemy sobie sadzić właśnie palmy i potem je ścinać, jak urosną. I Itemnet służy nam do tego, żeby łapać itemki. Możemy sobie na przykład ułożyć tych itemnetów tutaj i tutaj w ciągu. No i przez to łapać itemki. Myślę, że takie najważniejsze podstawy Wam wyjaśniłem. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, no i do usłyszenia.